Na pewno te ostatnie miesiące to jest czas bardzo dynamicznego rozwoju, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo w cyberprzestrzeni. Myślę, że wiele zespołów, które są za to odpowiedzialne, zebrało bardzo cenne doświadczenie. Natomiast to jest taka dyscyplina, gdzie nigdy nie można powiedzieć, że jest się bezpiecznym, bo jeśli tylko nabierzemy takiego przekonania, to to jest prawdopodobnie ten moment, kiedy okaże się, że zostaniemy skutecznie zaatakowani. Dlatego ja myślę, że tutaj praca, pokora i utrzymywanie na wysokim poziomie takiej gotowości do ewentualnych działań. Myślę, że rozmawiamy dużo więcej niż wcześniej z naszymi partnerami z zagranicy i to jest dobry kierunek. W cyberbezpieczeństwie, jeżeli nie współpracujemy, nie wymieniamy się informacjami, nie dzielimy się doświadczeniami, to po prostu stoimy w miejscu. I ja się bardzo cieszę, że takie działania są na coraz większą skalę. Myślę, że wszyscy eksperci są zgodni co do tego, że bez ustawy o Krajowym Systemie Cyberbezpieczeństwa, którą przygotowywał ówczesny minister pan Krzysztof Silicki, nie byłoby mowy o tym, żeby jakiekolwiek realne procesy zabezpieczenia cyberprzestrzeni prowadzić w sposób ustrukturyzowany. Cieszę się, że ta ustawa powstała, natomiast jak zawsze, kiedy jest pierwsza wersja czegoś, to ona później wymaga udoskonaleń, no i my systematycznie takie zmiany wprowadzamy. No mamy też więcej doświadczeń, z praktyki wynika, w których obszarach przyda nam się lepsza koordynacja, nowe narzędzia. To jest też tak, że to jest materia technologiczna, więc wraz ze zmieniającą się technologią musimy też znajdywać nowe rozwiązania organizacyjne.